Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Inwestor Amator. drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego roku nagrałem swój pierwszy film na tym kanale, dlatego z tej okazji postanowiłem zorganizować mały konkursik. Teraz w przybliżeniu przedstawię jego zasady. Zaznaczam, że lupa nie jest nagrodą w tym konkursie, jest to rekwizyt do tego filmiku. Aby wziąć udział w konkursie, należy być subskrybentem mojego kanału, to jest punkt pierwszy. Punkt drugi to jest zostawienie łapki pod tym filmem, mile widziane udostępnienie, żeby do jak największej liczby użytkowników ta informacja trafiła. Oraz punkt trzeci jest to odpowiedź na pytanie konkursowe, które brzmi następująco: ile uncji srebra planujesz kupić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Jak wiecie, czasy są bardzo dziwne, ceny niejednokrotnie szaleją. Jestem ciekaw, jak dużą inwestycję w metale szlachetne chcecie poczynić właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Na odpowiedzi czekam w komentarzach pod tym filmem do czwartego lutego do godziny dwudziestej czwartej, a więc do czwartku. Mam nadzieję, że czasu jest wystarczająco. Nagrody też są dość takie, powiedziałbym, e, nietypowe. Za chwilę sobie je omówimy. Z okazji rocznicy kanału Inwestor Amator Złoto i Srebro mam przygotowaną dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Chodzi tu konkretnie o kod rabatowy w wysokości trzech procent w sklepie Srebrna Mennica. Udało mi się taki kod dla Was załatwić. Będzie on obowiązywał od drugiego lutego pierwszej w nocy do trzeciego lutego tej samej godziny. Kod w wysokości trzech procent obowiązuje na zakupy srebra. Kod nie łączy się z zakupami złota. Także trzy procent drugiego lutego na całe sreberko w sklepie Srebrnej Mennicy. Dziękujemy bardzo za ten kodzik. Ostatnio mają duży wybór monet, więc myślę, że każdy znajdzie coś odpowiedniego jakościowo i cenowo na swoją kieszeń. Przejdźmy sobie teraz pokrótce do omówienia nagród. Miejsce trzecie, sztabka miedzi, dwie uncje. Do tego dołożymy Brytanię, jedną dziesiątą uncji srebra. Miejsce drugie zostało ufundowane przez jednego użytkownika z Discorda. Chodzi tu konkretnie o Inwestuje w metal. Dziękujemy za ufundowanie tej nagrody, którą jest Arka Noego w wysokości jednej czwartej uncji oraz coś z polskiego srebra obiegowego. Chodzi tu konkretnie o mapkę. Jeszcze raz dziękujemy za ufundowanie tej nagrody, za drugie miejsce, a przy okazji chciałbym zachęcić do wejścia na kanał Inwestuję w Metal, bo z tego, co mi tam wróbelki ćwierkają, szykuje się mały powrót, więc już teraz zachęćcie go subskrypcją do szybszego powrotu na platformę YouTube. I zostało nam miejsce pierwsze, tak samo jak trzecie, ufundowane w stu procentach przeze mnie. Zwycięzca tego konkursu otrzyma pięć marek z trzydziestego piątego roku, z okresu międzywojennego, Arkę Noego, srebrną jedna czwarta uncji i dodatkowo Lunar trzy, rok wola w wersji półuncjowej. Także to są nagrody, które możecie wygrać. Czy są atrakcyjne, czy nie, nie wiem. Ocencie to wy, drodzy widzowie. Przypominam jeszcze raz zasady wzięcia udziału w konkursie. Subskrypcja, łapka w górę i odpowiedź na pytanie konkursowe. Ile uncji srebra planujesz kupić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? W losowaniu nagród będą brały udział wszystkie komentarze spełniające warunki konkursowe, które zostaną dodane pod tym filmem do czwartku, czyli do czwartego lutego do godziny dwudziestej czwartej. Film z losowaniem szczęśliwych zwycięzców zostanie opublikowany za około tydzień. Mam mało czasu ostatnio, więc potrzebuję nieco na ogarnięcie wszystkiego. Postaram się zrobić go w nieco takiej świątecznej, urodzinowej odsłonie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wszystkie informacje zamieszczam pod tym filmem. Kod rabatowy na zakupy w Srebrnej Mennicy od drugiego lutego pierwszej w nocy do trzeciego lutego pierwszej w nocy. Również jest tam podany. Treść tego kodu to inwestor jeden rok. Jeszcze raz zaznaczam, będzie on obowiązywał tylko i wyłącznie na zakupy srebra. Na dziś już będziemy kończyć. Widzimy się w kolejnym odcinku na losowaniu nagród z tego konkursu. Do zobaczenia wszystkim.